Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie już po raz ostatni w trakcie naszych wakacyjnych, bajkowych, książkowych spotkań. A skoro to ostatnie spotkanie, to będziemy razem, bo razem też się nagrywaliśmy. Przypominam Wam, że um, czytałam Wam książkę o niezwykłych psich historiach i wtedy właśnie pojawił się Snoopy, mój osobisty towarzysz. Zobaczymy, czy dziś się zainteresuje historiami, które dla Was przygotowałam. A więc były psy, były piękne baśni na dobranoc, a to książka, którą wybrałam na koniec i z niej dzisiaj przeczytam kolejne e, historie. Tato, a dlaczego? pięćdziesiąt prostych odpowiedzi na piekielnie trudne pytania. pięćdziesiąt zadziwiających historii zaczerpniętych z życia, a więc dnia, e, który jest dniem codziennym. No i to są takie historie, które myślę Wam również mogły się przydarzyć i pytania, które na pewno nie jednemu z nas przyszły do głowy, czy teraz, czy w dzieciństwie. Każdy z nas zastanawiało się nad tym samym. Sporo tych historii i tak naprawdę bardzo trudno wybrać te najfajniejsze, bo to zależy od tego, co komu po głowie chodzi i tu naprawdę można znaleźć mnóstwo ciekawych odpowiedzi. Ale w związku z tym, że kończy się lato, już niedługo za oknami pojawią się jesienne liście, to na niebie zobaczycie klucze ptaków. Takie ptaki, które w stadach podróżują, wybierają się do tak zwanych ciepłych krajów, a więc do miejsca, gdzie spędzą zimę. Na pewno każde z Was już widziało na niebie gęsi albo bociany, albo też inne ptaki, które właśnie opuszczają Polskę i wybierają się w zupełnie innym kierunku. Ale pytanie jest takie. Dlaczego te ptaki lecą razem? Czy ktoś się nad tym zastanawiał? Nie jeden bocian, a całe stado bocianów. Nie jedna gęś, a cała chmara gęsi. I właśnie tego będzie dotyczyła historia, którą teraz Wam przeczytam. Dlaczego ptaki tak lecą razem? Lubię ten moment, gdy wreszcie czuć wiosnę. Chociaż wciąż chłodno i buro, już pojawiają się oznaki mojej ulubionej pory roku. Wtedy chętnie wyrywamy się z całą rodziną z Warszawy i jedziemy gdzieś w teren. A tam co krok to przygoda. A to czajka zakwili na łąkach, a to ropucha wejdzie nam pod nogi, a to leszczyna obsypie nas żółtym pyłkiem, a to zadzwonią skowronki. A w środku miasta jakoś tak ponuro, ale i tu zdarzają się niespodzianki. Czasem w nocy, kiedy umilknie hałas samochodów, da się słyszeć ciche gęganie.
Pewnego dnia, gdy odprowadzałem Idę do przedszkola, klucz gęsi przeleciał tuż nad naszymi głowami. Zatrzymaliśmy się, by na niego popatrzeć. Ptaki leciały na północ, gęgały przy tym dość głośno, jakby chciały przekrzyczeć uliczny zgiełk. Szybko, rytmicznie machały skrzydłami i wyglądało na to, że bardzo się śpieszą. Tatusiu, zapytała Ida, a dlaczego one tak lecą razem? I dlaczego tak wcześnie? Przecież jeszcze zimno, nie będą miały co jeść. Oj tak, Ida miała sporo racji. Bo to tylko tak się wydaje, że ptaki radośnie i lekko lecą na zimowiska, a potem równie spokojnie z nich wracają. Tak naprawdę to wyjątkowo duży wysiłek. Ptaki muszą się do niego porządnie przygotować. Kilka tygodni przed odlotem ich organizm zaczyna się gwałtownie zmieniać. Najpierw rosną jelito i żołądek. Dzięki temu ptaki mogą szybciej i więcej zjeść. Tyją tak bardzo, że tłuszcz stanowi nawet połowę masy ich ciała. Rosną też ich mięśnie piersiowe, za pomocą których przez wiele dni będą wprawiać w ruch skrzydła. By nadążyć z dostarczaniem tlenu do ciężko pracujących części ciała, nawet krew musi się zmienić. Staje się gęstsza, bo przybywa w niej czerwonych krwinek. Kilka dni przed wyruszeniem ptaków w świat następuje jeszcze jedna przebudowa organizmu. Ponieważ w trakcie wędrówki nie będą mogły jeść, ich jelito dla odmiany drastycznie się kurczy, a potem jeszcze schudnie podczas drogi. Podobnie jak inne organy, skóra, żołądek, nogi, wątroba, płuca, właściwie wszystko poza mózgiem. Lecąc tysiące kilometrów bez ustanku, ptaki zmagają się też z brakiem snu. Rozwiązały to w bardzo sprytny sposób. Nauczyły się spać na przemian. To jedną, to drugą połową mózgu. W czasie drogi cierpią także z powodu, cierpią także z powodu braku wody, kłopotów z przegrzewaniem lub wychłodzeniem organizmu. Wpadają w burze, w szpony drapieżników, pod lufy myśliwych. W czasie tej wykańczającej wędrówki pomaga im wspólny lot. Kiedy jeden ptak leci tuż za innym, lekko w bok od niego, to siła, jaką musi pokonać, by przebić się przez powietrze, jest nieco mniejsza. Zużywa wtedy mniej energii, więc mniej się męczy. Gdy się leci tysiące kilometrów, ma to ogromne znaczenie. Właśnie dlatego ptaki, takie jak gęsi, latają w szyku zwanym kluczem.
Najciężej ma oczywiście ptak na czele i dlatego co pewien czas następuje zmiana. Wyczerpany przewodnik stada odsuwa się na tył, a jego miejsce zajmuje inny, mniej zmęczony ptak. Ptaki śpieszą się bardzo. Ida miała rację, gdy zauważyła, że w marcu wciąż jest zimno, a jedzenia niewiele. Niedługo jednak wybuchła wiosna. Pojawiły się owady i rośliny. Ptakom zależy, by jak najszybciej zająć jak najlepsze miejsce na lęgowiskach. Co prawda na początku muszą się jeszcze zmagać ze złą pogodą, ale potem dużo zyskują. Gdy nadejdzie czas wylotu pisk-, wychowu piskląt, a codziennie trzeba będzie zdobywać mnóstwo pokarmu, akurat będą go miały pod dziobem. Gdyby dotarły na miejsce później, to owszem, nie marzłyby i nie głodowały. Po pierwsze jednak najlepsze miejsca na gniazdo no, mogłyby już być zajęte. Po drugie, takie wygodnickie ptaki później złożyłyby jaja, później wylęgłyby się pisklęta, które miałyby mniej czasu na wyrośnięcie i najedzenie się. Naprawdę lepiej się pośpieszyć. Wkrótce po spotkaniu z gęsiami na naszym śródmiejskim podwórku zawitał kolejny gość. Kaczka krzyżówka. Jest to dość pospolity w Polsce ptak, a przy tym bardzo ładny. Wiele osobników tego gatunku zimuje w miastach. Są jednak takie, które nadal wędrują na zimowiska, a wiosną wracają. Wyglądało na to, że właśnie parka krzyżówek postanowiła odpocząć koło naszego domu. Ida i Kacper chcieli zrobić im zdjęcie. Bardzo się tym przejęli. Wiedzieli, że aby nie spłoszyć kaczek, trzeba zachowywać się cicho. Dlatego wciąż się nawzajem uspokajali. Ida, bądź cicho, upominał Idę Kacper. A ty nie wrzeszcz, upominała Ida Kacpra. Ja nie wrzeszczę, wrzeszczał Kacper. A ja jestem cicho, wołała głośno Ida. Na szczęście kaczki były zbyt zmęczone, by wystraszyć się tej dziecięcej kłótni. Pozwoliły się sfotografować, a odleciały dopiero jak wypoczęły. Szczęśliwej drogi. Tutaj jeszcze jest ilustracja, gdzie jest więcej informacji na temat tego, jak ptaki przygotowują się do wędrówki i dlaczego właśnie podróżują w stadzie, wędrują w stadzie, bo jest im dzięki temu łatwiej i ta droga upływa w nieco bardziej spokojny sposób. Chociaż trzeba przyznać, że wysiłek to jest olbrzymi, kilka tysięcy kilometrów bez przerwy, niesamowite. No i jeszcze jedna historia, którą chciałam Wam dziś przeczytać na koniec. Tylko muszę ją odnaleźć w książce. Tak jakoś mi się pomyślało, że to będzie chyba fajne zakończenie naszego wspólnego czytania bajek i opowieści. Hmm. Jest tutaj ich naprawdę sporo. I dlatego zerkniemy teraz w kierunku, Snupie, przestań, w kierunku jednej z nich. Spory wybór, naprawdę ciężko się zdecydować, bo każdą z nich chciałabym Wam przeczytać, a niestety już chyba nie zdążymy. No dobrze, to najkrótsza na sam koniec, może tak zrobimy. I ta historia, mam nadzieję, zachęci Was do rozmów z rodzicami, do tego, abyście się rozglądali naokoło, bo świat naprawdę jest bardzo ciekawy. A historia zatytułowana jest tak. Po co jest wszystko? Zdarzyło się to wieczorem, gdy byłem już nieco zmęczony. Byliśmy na wakacjach w Beskidzie Niskim. Cały dzień spędziliśmy wędrując po górach. Kiedy ja piąłem się na szczyt, ledwo łapiąc oddech, Ida i Kacper nie tracili wigoru i zadawali mnóstwo pytań na wszelkie możliwe tematy. Nie przeszło im to nawet wieczorem, gdy zasiedliśmy do herbatki po kolacji. Kacprowi zebrało się na filozofowanie. Na moją głowę posypało się mnóstwo pytań. Po co w ogóle istnieje życie? Po co jest nam wszystko? Czy życie ma sens? Zastanawiał się na głos. Aż mi się w głowie zakręciło, a całe moje zmęczenie prysło w jednej chwili. I chętnie bym Kacprowi odpowiedział naukowo. Tyle, że nauki przyrodnicze zajmują się wyłącznie poszukiwaniem przyczyn. Badają, skąd wzięło się życie, jak powstały zwierzęta i rośliny, jakie prawa rządzą przyrodą. Można więc powiedzieć, że wszystko jest, bo sobie na ziemi radzi, bo potrafiło się rozwinąć tak, by przetrwać. Bo ewoluowało, wytworzyło nowe struktury, mechanizmy zachowania. Ba, żeby dalej istnieć, wciąż musi się zmieniać, dostosowywać, rywalizować, walczyć o przetrwanie. Inaczej przepadnie jak miliony mniej udanych wybryków przyrody. To natomiast, co już istnieje, potrzebne jest do życia innym stworzeniom na Ziemi. Wszystkie organizmy są od siebie zależne, powiązane skomplikowaną siecią. Dlatego trzeba uważać, gdy naruszamy strukturę przyrody. I to jest właściwie najdalej posunięta odpowiedź, jaką może dać nauka na pytanie, po co jest wszystko. Szukanie ostatecznego celu życia, istnienia wszystkiego nie leży już w jej kompetencjach. Tego się nie da odkryć eksperymentalnie. Tego się nie da zbadać.
Ale to nie odstraszyło nas od poszukiwania odpowiedzi. O tym, po co jest wszystko, długo rozmawialiśmy z Idą i Kacprem. Do jakich wniosków doszliśmy? Już jednak dziś tutaj nie napiszę. Odpowiedź każdy musi znaleźć sobie sam. Mam nadzieję, że po tym spotkaniu też zadacie sobie i rodzicom takie pytanie, po co jest to wszystko? I z tym pytaniem Was zostawiam. Przypominam, to była taka książka Tato, a dlaczego? pięćdziesiąt prostych odpowiedzi na piekielnie trudne pytania. Może macie własne pytania, zadajcie je rodzicom, Waszym przyjaciołom, Waszym opiekunom, Waszym bliskim. Myślę, że to będzie naprawdę fajna i ciekawa rozmowa, a rodzice i dorośli będą mieli pewnie sporo trudności, żeby w odpowiedni sposób wytłumaczyć. No ale to wtedy jest zdecydowanie duże wyzwanie dla dorosłych i ciekawa dyskusja na ten temat z Wami. My się powolutku żegnamy. Bardzo dziękujemy Wam za te wakacyjne spotkania. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten wyjątkowy czas. No i życzymy Wam wspólnie, razem z psem, udanego powrotu do szkoły. A Snoopy już teraz chyba wybiera się na spacerek, więc my kończymy nagranie. Żegnamy się i życzymy Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.